Dzień dobry moi kochani. Dzisiaj kolejne nasze spotkanie w Podgórskim Klubie Seniora. W naszej bazie ukryci jesteśmy, a dziś temat oczywisty, wrześniowy, czyli szkoła. Pozwolą Państwo, na początek przedstawię naszego gościa specjalnego, pani Marta Witkowska, którą Państwo znają doskonale, ponieważ pani Marta prowadzi i klub czytelniczy, i także potańcówki. No a my tu dwie pani Iwony, <laughs> dobrze Państwu znane. Zaczęłyśmy przygotowanie do rozmowy od tematu, który wydał nam się oczywisty i rzucający się na pierwszy rzut, czyli mundurki. Dziś dzieci przychodzą do szkoły, oczywiście są pewne ograniczenia, jak te ubrania mają wyglądać, ale dzieci nie noszą mundurków. W naszych czasach, czyli mówimy tutaj o latach, końcówce lat 60. i latach 70., mundurki były obowiązkowe.
Tak, był też taki projekt, ponieważ te mundurki no, były dosyć zgrzebne i powiedziałabym, no raczej niezbyt piękne. One były z takiego dederonu, w 100% sztucznego materiału wykonane, rozpinane z przodu i były w różnych kolorach, dosyć paskudnych <laughs> powiedziałabym, bo były takie zgniło zielone, były takie buraczkowe, no i granatowe oczywiście najczęstsze.
Najczęstsze.
Był taki pomysł dziki, co by każda klasa ubierała się w inny kolor, przynajmniej u mnie w szkole, na szczęście to się nie udało i nie doszło do skutku.
Nie było.
Natomiast no, szczerze nienawidziliśmy tych mundurków, ale one jeszcze musiały być zaopatrzone w biały kołnierzyk. Odpinało się te kołnierzyki, ewentualnie jak rodzice czy tam babcie w domu zrobiły na szydełku, to miało się taki szydełkowy kołnierzyk.
Miałam taki kołnierzyk.
No i generalnie trzeba było w takim, właściwie nikt się nie wyłamywał, wszyscy
Nikt się nie wyłamywał, ale teraz sobie pomyślałam, że to jednak było ekologiczne, bo jednak te mundurki nam służyły na przykład całą klasę, czy dwie klasy, w zależności od tego, jak dziecko rosło, jednak chroniły te ubrania, które były pod spodem. Ale jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, na ramieniu dziecko musiało mieć tarczę.
tarcze
Tarczę, ja nawet pamiętam, jak było sprawdzane, czy tarcze są dobrze przyszyte.
przyszyte, tak.
Tak, bo niektórzy...
One nie mogły być na agrafkach przypięte, to zwłaszcza
A niektórzy mieli na gumkach i tak przekładali, ale to już to indywidualnie. Ja może wejdę w słowo, te mundurki też mogły być szyte. I kto nie chciał mieć takiego stereotypowego, takiego typowego ze sklepu, z takiego dederonu, prawda, takiego elastycznego, to po prostu szył krawcowej i były takie dziewczynki wyjątkowe, które miały szyte z falbankami i tak dalej, ale to były takie wyjątki.
tak, ja miałam szyte. Tak, tak.
Natomiast mundurki były, mundurki zasłaniały odzież która była pod mundurkiem, ale bardzo chciało się czasem pokazać, co się ma pod spodem. No dziewczyny już dorastające, szósta, siódma klasa, no czasem jak mama wyszła do pracy, to się całą szafę tam przekopało i takie najdroższe, najładniejsze bluzki. Niejedna mama sobie kupiła w komisie za duże pieniądze i na całą pensję trzeba było wydać na taką ładną bluzeczkę, no to się ubierało taką bluzeczkę, hałacik. Jak tam było można, to się ten hałacik odpinało, dwa guziczki, trzy, no w zależności od dyscypliny, od reżimu w klasie, a nieraz się w rozpiętym chodziło, więc tak myśmy sobie dawali radę, żeby pokazać, co się ma pod spodem. No ale generalnie były fartuszki i myślę, że no w jakimś sensie te fartuszki no sprawiały, że byliśmy tacy sami. Że nie było tego, że ktoś ma coś lepiej, lepszego ubrania, nie było zwracania uwagi na to, co się ma na sobie, tylko może bardziej zwracaliśmy uwagę na to, żeby czymś zaimponować intelektualnie. O!
Mhm. I jeszcze chciałam powiedzieć, że te tarcze były różne, bo szkoła podstawowa miała na granatowym tle białe cyferki i te tarcze noszono także na ubraniach wierzchnich, czyli zimą, jak nie było widać mundurka, trzeba było mieć na płaszczyku czy na kurteczce też tą tarczę.
Gotowe.
Natomiast szkoły średnie, technika liceum miała już czerwone i żółte cyferki na czerwonym tle.
Miał wiśniowe, tak.
I od razu było wiadomo, jak się kogoś widziało z daleka, że to jest już, nie wiem, licealista albo dziecko ze szkoły średniej, a to jest z podstawowej. Ja pamiętam, że ta straszono, jak i chłopcy byli tacy niegrzeczni, to na przykład <laughs> jak ktoś im zwracał uwagę, słuchaj, bo pójdę do twojej szkoły i powiem dyrekcji, czy tam
Bo każdy był wtedy łatwy do zidentyfikowania, co też było nie bez, że tak powiem, przyczyny, bo wtedy na przykład dziecko, które chodziło tam o określonej godzinie, a powinno być w szkole, było łatwe do wychwycenia na przykład przez milicję i cóż to dzieciątko tutaj robi. Ale jeszcze a propos fartuszków i mundurków. Prawie wszyscy należeli do ZHP, czyli mieliśmy jeszcze mundurki harcerskie i zbiórki harcerskie, które to wszystko było ściśle skorelowane ze szkołą, odbywały się w szkole.
harcerskie.
Odbywały się tam też, organizowano różnego rodzaju podchody, zbiórki, wyjścia, ale także i obozy.
Tak, w każdej szkole była harcówka.
Tak, były tak.
Myślę, że prawie w każdej była taka specjalnie, przeważnie była w takiej piwnicy, jak my teraz jesteśmy, zaadaptowane, jakieś tam były siatki maskujące, korzenie i różne takie leśne rzeczy w tych harcówkach jako wystrój.
<laughs> Tak, w naszej bazie. I wszyscy wiedzieli, do którego zastępu się należy, kto jest zastępowym, kto tam rządzi. Także to było do
No teraz też harcerstwo jest, może troszeczkę inaczej działa, bo nie działa na terenie placówek szkolnych, ale myślę, że no to też jest jakiś sposób integracji i rozwijania dzieci i młodzieży.
rozwijania. Ale myśląc o szkole, myślę także o podręcznikach i zeszytach, które niezwykle różnią się od tych obecnych. Kiedy ostatnio kupowałam książki mojemu synowi, to z zachwytem oglądałam, jakie są piękne, ilustrowane, jak materiał jest pełen dodatkowych takich ciekawostek wkomponowanych.
Piękne.
Właściwie cała książka jak się otwiera, to dokładnie aż się prosi, tu mi znajdź coś, tu ciekawego przeczytaj, tam zobacz, tu poszukaj czegoś. Nasze książki takie nie były.
No były niestety bardzo siermiężne. Papier wtedy, jak już kiedyś mówiłyśmy wcześniej w książeczkach dla dzieci, no to był papier makulaturowy, ale dzięki temu te książki były lekkie. I tornistry nie były aż tak strasznie przeładowane.
Lekkie,
Wszystkie ćwiczenia też były na takim papierze. To niestety była udręka pierwszoklasistów, bo kleksy i różne inne dziwne rzeczy zdarzały się w tych ćwiczeniach, no bo sam ten papier wymuszał, no trzeba już było biegle pisać, <laughs> żeby ładnie tam postawić literki.
no to przerażające sobie przypomnę.
I książki były czarno-białe całkowicie, tam nie było żadnych...
Czarno-białe, tak, ze zdjęciami, na przykład książka do języka polskiego, w której reprodukcje obrazów były czarno-białe, tak zamazane, że trudno było się domyślić, co tam w ogóle przedstawia ta ilustracja.
No i te książki służyły nam przez bardzo, bardzo długo, bo na końcu roku zawsze był kiermasz podręczników i można było cały komplet podręczników kupić i sprzedać.
Tak. Sprzedać.
Naprawdę za grosze w ogóle książki były, znaczy podręczniki były bardzo tanie. I bardzo tanie i tak jak mówię, ten komplet, jeżeli miało się trójkę, czwórkę dzieci, przechodził z rodzeństwa,
Dotowane były.
I zawsze były takie same, przez lata, nie było zmian.
bo i zawsze były takie same, były aktualne przez lata, trzeba było tylko dokupić ćwiczenia.
Także służył przez lata, nawet przez kilkanaście lat, prawda? Były te same książki.
Tak, były te same książki.
Zeszyty też były ujednolicone, bo one nie miały tylu wzorów, kolorów, rodzajów oprawek. To był jeden <laughs> rodzaj.
A były szare książki, szare, ale my mieliśmy bujną wyobraźnię, <laughs> mogliśmy sobie dorobić kolory, dorobić sobie różne jakieś tam inne brakujące elementy i myślę, że nie możemy tak na tą szarość narzekać, bo ta szarość też miała swoje powiedzmy jakieś takie plusy. No pewnie, że może byliśmy bardziej skromni, bardziej jacyś tacy, no marzyliśmy o tym, żeby było bardziej kolorowo, a jak już mamy wszystko, no to te marzenia są troszeczkę no, bardziej takie wysublimowane.
Ale należeliśmy też do mnóstwa różnych takich szkolnych organizacji.
Ja jeszcze...
I takimi organizacjami było i PCK, i Liga Przyrody. Pamiętam do tej pory zakładki do książek wydawane przez Ligę Przyrody, tam z obrazkami przedstawiającymi konkretne zwierzęta.
Liga Obrony Kraju jeszcze.
Byliśmy Liga Obrony Kraju i SKO.
Tak, i SKO. Tak.
Oczywiście wszyscy odkładali pieniądze, nieduże pieniądze SKO. SKO chyba było jakąś agencją PKO, prawda?
Tak, tak.
Bo to nie można było tak zbierać, że tak powiem sobie. Ale też życie szkolne troszeczkę różniło się od obecnego. Mówię o tym, bo sobie przypominam, że ja czasami bałam się chodzić do szkoły, w tym sensie, że bardzo była ostra dyscyplina.
Lina.
A u nas na przykład w szkole podstawowej była taka pani od muzyki, która grała na skrzypcach. I pani grała na skrzypcach, ale również miała linijkę, a choć matematyki nie uczyła w tej szkole. I bywało, że ktoś na przykład miał rodzeństwo w starszej klasie i tak się kiedyś wydarzyło. Jedna z uczennic miała brata starszego w siódmej klasie, który bardzo rozrabiał na muzyce, ale zdążył uciec przed wymierzeniem kary za pomocą linijki przez tę panią. Natomiast pani przyszła do klasy tam czwartej uczyć i mówi: o, to twój brat tam tak narozrabiał, ty teraz dostaniesz linijką za brata i powiesz mamie. No, myśmy takie rzeczy też mieli, ale na pewno nie było to właściwe, nie było to pedagogiczne. Natomiast, proszę Państwa, no takie były czasy i nikt się na to nie skarżył, ponieważ każdy uznawał, że to tak ma być, taka szkoła i no nie wiem, czy nam to wyszło na złe, na dobre. Ja myślę, że to tak nie powinno być, ale było i no i cóż, i do takich sytuacji dochodziło. Ale szkoła nie była taka znów szara. Wydaje mi się, że mimo wszystko szkoła była wesoła, ponieważ myśmy byli uczniami i staraliśmy się jak najbardziej w tej szkole sobie czas zapełnić takimi różnymi przyjemnościami, a wiadomo było, że uczniowie mają różne pomysły, liczne klasy. Proszę Państwa, w naszej klasie było 33 uczniów, połowa dziewczynek, połowa chłopców i to różnie bywało, ale mieliśmy tam swoje sposoby, żeby wytrwać w tej szkole i nawet z ochotą chodziliśmy do szkoły. Ja bardzo lubiłam szkołę, mimo że była taka szara i taka, po prostu podchodziłam z dystansem, z humorem, akceptowałam to, czego zmienić nie mogłam. Natomiast to, co się tam wydało zmienić, no tośmy próbowali zmieniać. I mieliśmy sklepik szkolny, który był cudowną rzeczą, proszę Państwa, stary pan portier, nie zawsze w dobrym humorze.
Sklepik, tak.
Oj, to był wyjątek, kiedy pan się uśmiechał. Najczęściej się nie uśmiechał. Zamykał na kłódkę taką szafę, potem ją otwierał na przerwie, ale otwierał parę minut przed przerwą, żeby zdążyć. W sklepiku można było kupić cukierki po 20 groszy za jedną sztukę. Były ciasteczka, były drożdżówki, jakieś tam jeszcze inne słodycze. Oczywiście pojedynczo i za bardzo małe pieniądze. Za 20 groszy każdy z nas jak kiedyś tam jakieś 20 groszy wysupłał i kolejka była olbrzymia, dlatego też no, trzeba było być sprytnym, wyjść parę minut przed dzwonkiem, oczywiście pod pretekstem toalety czy jakiegoś tam innego złego samopoczucia i zająć kolejkę też przy okazji koleżance czy koledze. No dlatego też no, były takie przyjemności słodkie i nikt nie mówił, że to niezdrowe. Absolutnie było to dla nas bardzo zdrowe i bardzo potrzebne i tak jak myślę, no, taka ilość na pewno nikomu nie zaszkodziła.
No a u nas w sklepiku szkolnym można było kupić placki ziemniaczane na długiej przerwie, ponieważ były jeszcze takie zajęcia ZPT, zajęcia praktyczno-techniczne i w którejś, nie wiem, czy w siódmej czy ósmej klasie były zajęcia z gotowania.
Były ZPT.
I u nas właśnie te klasy, które gotowały, przygotowywały na lekcji te placki ziemniaczane i te placki ziemniaczane można było kupić. To było niesamowite po prostu.
Zajęcia ZPT faktycznie.
Tak.
Co się tam robiło, <laughs> jakie były dziwne. Pamiętam jakiś wygięty drut do papieru toaletowego, ale pamiętam też sernik na zimno.
Ale wiem też, że tatusiowie robili tę pracę na zajęcia ZPT, bo do dzisiaj mam
To było... Tatusiowie robili, tatusiowie.
Ale
foremki takie do ciasta, które <laughs> bardzo pięknie wykonał mój tatuś.
myśmy gotowali w szkole.
Tak.
Mieliśmy kuchenkę, całą taką pracownię ZPT i do tej pory pamiętam różne potrawy, jak się przyrządza. Sałatkę to robię tak, jak mnie pani nauczyła. Różne tam ciasta, wiem, że piekliśmy piernik i takie jakieś tam, każda grupa przygotowywała jakieś tam posiłki, kanapki czy jakieś tam wymyślne potrawy, które sobie wymyślała grupa kilkuosobowa i potem to było oceniane, no i oczywiście zjadane, częstowaliśmy nauczycieli, więc myślę, że no jakoś tam do porozumienia dochodziliśmy z nauczycielami, chociaż rzeczywiście nie było tolerancji takiej jak teraz. Wiadomo, żadne malowania, żadne jakieś tam włosy długie, włosy musiały być krótko obcięte, tak jak już mówiłyście. I rzeczywiście za byle co można było mieć naganę, można było mieć złą ocenę zachowania, a przecież albo być tak przepytam.
Albo być przepytanym i odpowiednio przepytanym, żeby dostać odpowiednią ocenę.
Tak, no więc oczywiście był ten reżim, no wiadomo było, że to było niesprawiedliwe, a nauczyciel wówczas był bardzo ważną personą. No teraz to bardziej jest takim partnerem, bardziej można powiedzieć, że nawet takie relacje koleżeńskie próbuje nawiązać z uczniem, partnerskie, może nie koleżeńskie, partnerskie. Natomiast dawniej no to bywało, że rzeczywiście ci nauczyciele byli traktowani no tak jak jakiś guru. Pamiętam w liceum nauczyciele byli obsługiwani przez uczniów na dużej przerwie, przynoszono im posiłki z dołu, proszę Państwa. Tam był taki bufet i nauczyciele mieli herbatę z cytryną w szklankach, na talerzykach.
Szklanki obowiązkowo.
I oczywiście myśmy na poprzedniej przerwie zbierały zapisy skrzętnie, oczywiście zapięte pod szyję, białe kołnierzyki, co pani profesor sobie życzy. A pani profesor tam się czasem drapała po głowie, no nie wiem. No ale w końcu jak już wiedziała, no to zamawiała różne tam powiedzmy bułki, potrawy i tak dalej z bufetu, potem na dużej przerwie się przynosiło. No i oczywiście, a myśmy mieli tą taką zwykłą herbatę z takiego wielkiego gara nalewaną chochlą do kubka, ona była tańsza, no ale niewiele droższa była herbata dla nauczycieli. No i oczywiście myśmy też miały różne pomysły, mieliśmy taką wielką koleżankę postawną, każdy chciał być jej bliską koleżanką. Mnie się udało, bo jej tam parę zadań napisałam. Wobec czego no, miała jakiś dług wdzięczności wobec mnie i zawsze wchodziła, dużo nauczycieli było w szkole i mówiła: proszę dwie herbaty z cytryną dla nauczycieli. No i oczywiście porcje dla nauczycieli niewiele droższe, A potem za kotarą gdzieś tam w sali teatralnej żeśmy sobie to jadły i czułyśmy się jak nauczycielki. No proszę Państwa, no trzeba było jakoś radzić sobie.
Sobie radzić.
Warto jeszcze wspomnieć, wrócić do kwestii zeszytów.
Tak, pomimo tego, że one miały taką ubogą szatę graficzną, wszystkie były niebieskie, ale one naprawdę miały walor edukacyjny, bo na części z nich z tyłu były na przykład, jak jest pożar, zadzwoń pod numer taki a taki, tak jak mówiliśmy, że na przykład na zapałkach były też takie ostrzeżenia. A zeszyty do matematyki wszystkie z tyłu miały tabliczkę mnożenia. I nawet jeżeli ktoś nie miał straszne kłopoty, to po pierwsze mogło to służyć jako ściąga szybka, a po drugie samo opatrzenie się już na te działania to mogło też pomóc w <laughs> nauczaniu się tej tabliczki mnożenia na pamięć. W zeszytach pisano piórem, znaczy w ogóle na samym początku w pierwszej klasie pisano ołówkiem, a jeszcze wcześniej, ja już tego nie pamiętam, ale miałam w domu obsadkę ze stalówką, drewnianą albo taką plastikową, później były te obsadki i stalówki, kiedy moczyło się w kałamarzu, niestety z atramentem tą stalówkę.
Drewnianą. Który to kałamarz był w ławce.
W ławce, bo ławki były tak wyprofilowane, że była dziurka okrągła na ten kałamarz, tam się wkładało.
I tam się wkładało ten kałamarz.
Oczywiście te pióra wszystkie, które później weszły, ja już nie mówię o stalówkach, bo one strasznie brudziły palce, zeszyty, więc kleksy były murowane w tych zeszytach. I konieczna była w tych zeszytach bibuła, którą osuszano ten atrament, który pozostał, nadmiar tego atramentu. A do zeszytów gładkich, bo były zeszyty w kratkę, w linię i gładkie, do zeszytów gładkich były liniuszki.
Tak. Podkładało się pod kratkę.
Podkładało się pod kratkę, one były albo w linijki, albo w kratkę, ja pamiętam, no, żeby ładnie równo w tych zeszytach pisać.
Tak.
A jeszcze jak ktoś chciał właśnie sobie ubarwić życie i te zeszyty mieć inne czy ładniejsze, to też mówiliśmy już kiedyś o tym, że w sklepie papierniczym kupowało się papier, obkładało się te zeszyty, nalepki takie się kupowało, przyklejało się z imieniem, nazwiskiem i tak to wyglądało.
No to miało swój urok.
Tak, natomiast później jeszcze wprowadzono pióra. Ja muszę powiedzieć o tych piórożaczek, to po prostu było kultowe, ono się nazywało żaczek, to było pióro, to był szczyt po prostu techniki, <laughs> było bardzo proste i prymitywne pióro z takim plastikowym zbiorniczkiem i tłoczkiem, tak jak strzykawka, na tej zasadzie wciągało się do tego pióra atrament, ale to już była po prostu no, taka wyższa technika. No one okropnie chlapały i brudziły. Ja miałam teczkę kupioną, taką piękną, skórzaną teczkę do pierwszej klasy w kolorze prawdziwej skóry, no i koleżanka z ławki w tak szczepywała to pióro, żeby ten nadmiar atrament zeszczepać i ta moja teczka po prostu zaraz wyglądała niecudnie.
Tak.
<laughs> No ale to takie były czasy. A później wprowadzono pióra na naboje. No to już był po prostu hit. I to się wtedy już na wyższy poziom wzniosło nasze próby.
I ja pamiętam z kolei, że ja miałam bardzo długo zakaz pisania długopisem. Musieliśmy pisać piórami.
Tak.
To było obowiązkowe.
I pióro inaczej trzyma się niż długopis i jednak ten charakter pisma i to pismo jest jednak ładniejsze, jest takie bardziej wypracowane, okrągłe.
Takie bardziej wypracowane.
Natomiast ja i moja siostra dostałyśmy od takiej pani profesor dwa pióra z Wielkiej Brytanii wtedy i to po prostu, ja to pióro miałam Jeszcze na studiach tym piórem pisałam, ale no to był obiekt zazdrości wszystkich kolegów i koleżanek.
Tak, ale były też pióra i długopisy chińskie.
Ach!
Wtedy chińskie znaczyło znakomite.
Już? Tak.
Tak, bo chińskie pióra pisało się bardzo cieniutko, bo naszymi piórami było bardzo dużo dawało atramentu i te wyrazy były takie grubsze. Natomiast chińskie pióra tak cieniusieńko, można było pisać w malutkich krateczkach, na przykład ja później na studiach też się przerzuciłam na to chińskie pióro, bo można było kratka w kratkę pisać i dużo zmieścić na jednej stronie.
Mam też wrażenie, że wtedy znacznie mniej przejmowano się problemami wszelkimi uczniów. Tu już pani Marta mówiła o tym, że klasy były bardzo liczne. No trudno się skupić na jednym dziecku, kiedy klasa ma ponad 30 osób. Ale sama po sobie wiem, że na pewno miałam jakieś problemy i nikt się tym nie przejmował, po prostu trzeba było pracować więcej.
Tak.
Moja mama ze mną więcej siedziała, pamiętam te szlaczki rysowane <laughs> po prostu jak masakrę i więcej czytać, żeby po prostu dojść do jakiegoś poziomu. O żadnych skierowaniach do jakichś poradni psychologicznych to w ogóle nie istniał taki pomysł.
No, różne ćwiczenia były zadane też jako kara.
Ćwiczeń dużo było robiono.
Nie będę rozmawiać na lekcji 600 razy, na przykład za to, że się coś powiedziało do kolegi na ucho.
Tak.
Nie będę rozmawiać na lekcji 600 razy i trzeba było 600 razy ładnym pismem, żeby pani uznała tę karę za wykonaną.
I koniec.
Tak, ale jeszcze w ogóle właśnie bardziej utrwalano wiadomości, moim zdaniem, dlatego że powtarzano i na przykład, nie wiem, ja na przykład obserwowałam u moich własnych dzieci, więc tam na przykład nie, jedną linijkę literki tam E czy jakiejś innej trzeba było napisać, a myśmy pisali całe strony.
Tak, popowtarzano je.
Na zadanie było napisz całą stronę literki na przykład A, B, czy jakiej, czy którejś tam, czy cyferki. I trzeba było całą jednak tą stronę zapisać.
No na pewno metodyka nauczania zmieniła się diametralnie, już inaczej się dzieci uczy.
Nie, no tak.
Teraz może parę słów byśmy powiedziały, ale tylko naprawdę parę, o tym, co dzieci robiły po szkole. Już mówiłyśmy kiedyś o takich zabawach i o tym, co się działo. Na pewno, i to zostało do dziś, dzieci jednak lubią się, a to w parę, a to w troje dzieci się gdzieś chodziło po szkole. A ja z kolei bardzo pamiętam soboty, bo był moment, że były już soboty wolne, ale myśmy w soboty chodzili do szkoły i powstało w telewizji taki program, nazywał się Studio 2, był film pod tytułem Kosmos 1990 i ja po prostu całą sobotę czekałam, żeby tylko ten film zobaczyć.
Obejrzyj.
Generalnie do telewizji nie było takiego dostępu. Natomiast
Pierwszy program był tylko, potem dopiero drugi.
ale jak było się chorym, to były programy edukacyjne, jakieś technikum, takie były jakieś programy edukacyjne <laughs> dziwne, które były wtedy w godzinach porannych emitowane.
I jeszcze na koniec dwa słowa o pamiętnikach, bo wtedy wszyscy mieliśmy takie małe książeczki, pamiętniki, w których się wpisywaliśmy.
Tak, no na pierwszej stronie wpisać się do pamiętnika, jest mi bardzo miło, ale zostać w twej pamięci milej by mi było.
A moja mama miała pamiętnik na ostatniej stronie, pisał się mąż żonie. Nic nie narysował, bo obiad gotował.
Albo żeby żona pamiętała, że dobrego męża miała.
Męża miała.
<laughs> No, tak się wpisywano. Tak. A jeszcze nie mówiliśmy o tym, że w szkole wtedy funkcjonowały różni inni, że tak powiem, przedstawiciele różnych innych zawodów. Zawsze była pielęgniarka, pani doktor była w szkole i dentystka.
O, tak, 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 tak.
Tutaj pani ma takie wspomnienia o dentystce.
No wychodziło się, proszę Państwa, z lekcji. Nieraz całe klasy były tam wprowadzane do pani dentystki, kolejka, sprawdzali zęby, ale były różne i z tym takie humorystyczne przypadki, ponieważ no, jak się tam ktoś nie bardzo nauczył na geografię czy na jakiś inny przedmiot, no to wiadomo, że z bólem zęba, takim na niby, wychodziło się z lekcji do pani dentystki, no i zanim pani dentystka tam sprawdziła to wszystko, no to część lekcji minęła. No i to samo było z panią lekarką, no ból brzucha to była taka przypadłość typowa, bo ból brzucha typowa przypadłość uczniów i to było też dla nas dobre, ponieważ no jakiś ratunek przed ostrym <laughs> nauczycielem, który tuż już miał zapytać, no ale myśmy się też bronili tam przed tymi nauczycielami. Panie nauczycielki miały takie zeszyty, w których tam notowały wszystkie swoje takie ważne sprawy, nasze oceny, uwagi, jak ktoś tam coś przeskrobał na lekcji. No i bywało, że te zeszyty ginęły za naszą przyczyną, za naszą sprawą. To nie będziemy w szczegóły wchodzić, no proszę Państwa, no ale te wszystkie psikusy, które robiliśmy nauczycielom, a też przypinaliśmy nauczycielom różne karteczki na plecach, ale to wszystko mieściło się w granicach dobrego smaku i przyzwoitości. No pisaliśmy pani, która tam powiedzmy urodą nie grzeszyła, że jest piękna, więc w pewnym sensie żeśmy ją dowartościowali, no bo przecież mogła w to uwierzyć, prawda? No i przypinaliśmy też, zawsze stawiam piątki, pani, która najczęściej dwóje wstawiała, bo lubiła i jakoś tak się dowartościowywała wtedy, kiedy najwięcej dwój, bo przedtem nie było jedynek. Także no, mieliśmy też te rozrywki takie przez nas wypracowane, a trzeba było bardziej główkować w tamtych czasach, ponieważ nie było komórek, nie było smartfonów i tej technicyzacji, która jest obecnie. Wobec tego jakoś sobie musieliśmy, powiedzmy, humorem wyrównywać to, co teraz młodzież i dzieci mają tak o, po prostu od ręki.
I poza gabinetem właśnie lekarskim czy dentystycznym w każdej szkole, bo w każdej szkole praktycznie był taki gabinet, były jeszcze biblioteki. Nie mówiliśmy o tym, bo wtedy jednak czytaliśmy bardzo dużo i Na każdej
Tak.
I nawet do wykonania zadań domowych często było tak, że trzeba było, to teraz każdy sobie otworzy Wikipedię i ma cały życiorys każdego artysty, a wtedy trzeba było pójść do biblioteki, żeby tego Chopina na przykład spisać.
przerwie. Tak. Tak, nie każdy miał encyklopedię, bo wtedy podstawą w domu, przepraszam, była encyklopedia, a jak się pokazała ta czterotomowa, to po prostu była subskrypcja na to, trzeba się było zapisywać, żeby taką encyklopedię kupić i mieć w domu.
A, oczywiście. Encyklopedia. Domowa to...
I nie było właściwie innych źródeł pozyskiwania wiedzy jak książka. Trzeba było
Tak, jeszcze trzeba było wiedzieć, w której książce czego szukać, tak, także to nie było łatwa sprawa.
szukać. I uroczyste, to jeszcze chyba można zakończyć, uroczyste rozpoczęcia i zakończenia roku i akademię, no
Ach, roku, tak.
No i oczywiście i rozśpiewane szkoły.
to... <laughs> Tak.
Proszę Państwa, dawniej w każdej szkole był chór szkolny.
Tak.
I to było zaszczytem w tym chórze śpiewać i przychodziło się z ochotą na próby, zresztą sama z własnego doświadczenia wiem i bardzo to sobie ceniłam. Na każdej próbie byliśmy, śpiewaliśmy, występowaliśmy w innych szkołach, występowaliśmy też na akademiach i myślę, że to tak rozwijało, bo nie dość, że były to takie po prostu interpersonalne nasze relacje, spotykaliśmy się, śpiewaliśmy, mieliśmy poczucie, że jesteśmy troszkę wyróżnieni, bo śpiewaliśmy dla innych uczniów, którzy takiego powiedzmy, takich zdolności, takiego talentu nawet można powiedzieć nie mieli. No jak się komuś tam solówka zdarzyła, no to oczywiście było to wielkie szczęście. No teraz jest troszkę inaczej, bo niechętnie osoby nawet, które mają zdolności, chcą śpiewać, bo mają tak zajęty czas, a przecież mają komórki i smartfony, więc to jest ciekawsze.
Ale w ogóle na lekcji śpiewu śpiewało się, znaczy w podstawówce, bo w liceum już pamiętam, to
Śpiewało się.
Tak.
była tylko teoria, natomiast w podstawówce śpiewało się i
Ale masa była też takich akademii, na które trzeba było przygotować wiersze, recytowało się, robiły się scenografie, jakieś dekoracje.
Tak.
A na koniec już <laughs> definitywnie chciałam powiedzieć o takiej historii, mianowicie 2 lata temu robiliśmy taki powrót do starej szkoły z okazji 35-lecia istnienia naszej instytucji Centrum Kultury Podgórza. I uczniowie pokazywaliśmy uczniom różne rzeczy, a to jak kiosk wyglądał, sklep, między innymi była szkoła. I ku mojemu zdumieniu największe zainteresowanie w uczniach wzbudziła temperówka, taka starego typu z żyletką. Po pierwsze, dzieci w ogóle nie rozumiały, co to jest żyletka. Trzeba było wytłumaczyć, jak żyletka, prawda, działa i do czego służyła, a potem, kiedy już zrozumiały, to nie mogły przyjąć do wiadomości, jak można było dzieciom dać coś tak niebezpiecznego, że każde dziecko to miało w tornistrze.
niebezpieczne.
Przecież dziecko mogło się pociąć, skaleczyć tym.
Skaleczy. A jeszcze tą żyletką wydrapywało się błędy w zeszytach. Taką samą gołą żyletką to już było mega niebezpieczne.
Plamy jakieś, plamy, tak się dało, to się drapało.
Plamy, czy, prawda, bo nie było tych jakichś
Czasem to
Flomastrów, wymazywaczy.
wymazywaczy, czy no nie było żadnych wymazywaczy. Do atramentu też nie, jak się pomyliło i na przykład miało być O, a zrobiło się A, więc trzeba było ten ogonek wyskrobać tak ładnie,
mazaczy, czasem aż do dziury
Aż do dziury,
aż do dziury w
w
<laughs>
zeszycie, żeby to
zeszycie.
tak, tak.
elegancko wyglądało.
Na tym już definitywnie skończymy naszą opowieść o szkole.
Pokażemy Państwu także pamiątki. No a wszystkim uczniom, którzy rozpoczynają przygodę ze szkołą, życzymy powodzenia. Do wspomnień mamy.
I takich samych miłych wspomnień, jakie my mamy.